Siemaneczko, witam was na jej odcinku. Wcale tak, to jest part 1, witam, subskrybujcie, lajkujcie, gram w Bedwarsy, bo tak jest. I ona ma jeżdżę na plecach, taka prawda, ale ten, u mnie jest part 2, będzie, o ile zmontuję, bo ja nie umiem. I tak będzie fajnie.
Tak.
Ej, wiedziałeś, że trikiem, żeby zbierać rzeczy, trzeba pierwszym kucnąć i wtedy dostajesz wszystko.
No.
Ale byłem pierwszy i teraz ja dostaję, ciekawe.
Ale wszystko ogólnie się dostaje, wszystko, bo zepsuli piecyki. Kiedyś dostawały obie osoby.
Nie, patrz, bo właśnie na piecyku, jak podejdziesz pierwszy i kucniesz, a jak osoba pierwsza podejdzie, no i nie kucnie, no to możesz być po prostu pierwszy i dostajesz ten.
Ciekawe.
No, ja to zawsze robię, ja to odkryłem, to było bardzo ciekawe. Odkryłem to w taki sposób, że widziałem, jak inni kucają najpierw, a potem to dostawali, no to ja takie, wytyf, też mi się takie coś zrobi.
<laughs> Spoko. A, spadnę zaraz.
Pacjenta.
<gasps> Zmieniłam sobie czułość.
No i tyle czekania na 8 złota to doszło końca.
Co sądzisz o tym, żeby pozbierać sobie diaksy i mieć wywalone w inne drużyny?
To można zrobić jedną drużynę i iść pod diaksy innej drużyny, żeby mieć diament.
A tutaj masz kółeczku.
A no tak, to nie ta mapa. <laughs> Myślałem, że to jest taka mapa, to tak jak tutaj, czteroosobowa, no nie tylko, że wiesz, o co chodzi.
No, no. No wiem, wiem.
Są wyspy duże.
Ten typ zabrał nam diaksy.
A to mamy gnój. Ej, no i zrzucił mnie łapką jeden hit, jaki jestem pro player. To jest dopiero rozgrzewka gry.
Ale on strasznie daleko cię. On śmierdzi.
Się nie umył pewnie.
Co?
Oj, wełnę zwaliłem.
Chyba, że ma tego.
Nie, po prostu się nie umył. Ja też się nie myję.
Ale on bardzo, bardzo mnie sklepał. Tak szybko.
Wiesz, ludzie mają swoje wybory sklepania.
On może mieć... Ty dawaj pierwsze na niego.
Kogo? Na niebieskich?
No, bo jak ich nie rozwalimy, to on nas rozwali. Chyba że lecisz pod diaksy pozbierać. A ja ich pójdę.
Zwalił diaksy. Oni już się tam ulepszają tymi diamentami.
No, wiem właśnie.
Słychać moje nawalanie w myszkę? Chyba nie.
Nie.
A, no to dobrze. Pa, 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 pa. Jestem pro playerem, no i... A, dobra, to nie wyszło. To jest... O kurde!
Mówię, on coś ma.
Dobra, cheaty ma. Cheaty ma. Jak on do mnie biegł tyłem, zaczął mnie bić tyłem.
Widziałam.
Dawaj, rób licznik, ile zobaczymy cheaterów. Bo mi się nie będzie chciało na moim.
<laughs>
No ale...
Nie, no chyba nie będzie ich aż tak dużo.
O, jest dopiero 17. O, idzie, idzie cheater, ja się odsuwam, nie. Wal, wal bombę, wal bombę! <laughs> Wiki pomocy!
O, wyszedł, wyszedł, wyszedł.
On za mną biegnie. O, wszedł.
Został ci nie cheater, został ci nie cheater. LOL 2, 2, 3, 3.
No dobra, to idę go zabić.
LOL 2, 3, 3 ci został.
Gombao 3-3.
Dobra.
Leczenia, a nie lepiej. O, siema mordo.
Nie stać mnie na nic innego, wiesz? Jak pułapkę.
To mi jakąś pułapkę kupi, wiesz? Ale on się buduje, ja wchodzę za nim, piękna sprawa.
Już mamy. Bum. Bum.
Bada bum.
Ta. Narka.
Siema mordo.
<laughs>
Jep. Jep.
O! O, mam 5 M.
Wiesz co, ja bym zbierał na Sharpnessa, bo to by się bardzo przydało.
To zbieraj szarpę, ja mam na razie zbrojkę.
Okej.
Chcesz zbrojkę? Chcesz zbrojkę. Ty nie chcesz zbrojki, jasne, że chcesz zbrojkę.
Okay. O, ja nie chcę. Ale diamentową.
No! Dla ciebie wszystko co najlepsze, nie?
No.
<laughs>
Proste, że tak. Wiesz, ja będę rozpieszczany.
No pewnie, że tak. Tu masz w skrzynce.
O.
Człowieku.
A przejdę się do czerwonych, bo chyba tam nikogo nie ma. A jeżeli jest, no to stracę 4 diamenty. O kurde! Uuu! Ja prawie spadłem.
Nie wiem, nas Greeni chcieli atakować, ale im nie pykło.
No. Bo wiedzą, z kim mają do czynienia.
Co ten typ się tak uparł?
Proste. To jest, czemu oni się budują kamieniem? Menele walone.
Ludzie.
Kamienie. No i straciłem 5 diamentów. Pog.
Congrats.
Przecież ty będziesz miała content. <laughs> U mnie content, nie wiem, jak ja zawsze sam nagrywam, no to mam takie cześć, to ja dzisiaj idziemy sobie po to, po to. A potem jak coś mówię, to ja nie mogę tego dokończyć. Nie wiem czemu. Czy to ja się do nas budowaliśmy? No nie, no to ja nie umiem tego dokończyć. Bo od razu o tym zapominam i... A potem jest cisza, po prostu nic. A teraz patrz, jak się z kimś gada, to no nie to.
Ja ogólnie jest taka rzecz, że jak nagrywasz, warto jest życzyć głupoty i bardzo krótko mówić te rzeczy.
Ja ciągle gadam. Czyli na przykład
W sensie mówisz jakieś...
nieważne.
Nieważne, okej.
No, to bardzo ważne. Mówienie nieważne, kiedy się tego nie chce. A jak się chce, no to mówienie ważne. No, gadam bez sensu. Pokczam.
No, totalnie. <laughs>
No totalnie.
Totalnie.
Tego się nie spodziewali.
Dobra. Duru, duru, dum.
Był totalny szok.
Mam pułapkę, więc to... O, Redzi się do nas pchają.
Nie, spadłem. O, siema Red.
Pa, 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 do wojda, do wojda, do wojda, do wojda, no i... Kolejne 4, to było na Sharpnessa, czerwony, ty gnoju. Sharpnessa mi kradną.
Leci do nas, leci do nas. 4, 3, 2.
O! Jeszcze mam szansę na odzyskanie Sharpnessa.
Siema.
Siema. Witam w mojej chacie. On awkuje specjalnie.
O, ludzie.
Albo jednak nie.
No. <laughs> Congrats.
Jest, odzyskałem! Odzyskałem!
Dobra. To nam został. Tylko oni.
My to wygrywamy. To jest szczęście nagrywania.
No, na luzie.
Jest ustawione.
Od kiedy szczęście nagrywania jest szczęściem, a nie pechem?
Właśnie ja mam takie coś, że jak zawsze nagrywam, albo live'a mam, no to wygrywam częściej niż bez nagrywania.
To ja lamię bardziej. Ty, bo go nie mogę dosięgnąć.
I mają kamyk. A i... <clears throat> Ty czerwony awkuje, dziękuję. <laughs> Ale rymy. Dawaj, nie, nie idź tu. Nie idź tu, daj mi żyć. Jest! Woo!
Brawo.
I pyk, jeden frag, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Ja bez zbrojki załatwię dwóch. A, wyszedł. No trudno, spadnij do Wojda, siema.
A myślałam, że masz zbrojkę. O, GG.
Nie mam zbrojki.
To po co ci dawałam? Przykre.
Dawałaś.
No miałeś na zbrojkę diaksową.
A to... <gasps> Nie, nie zauważyłem. Patrz, kucnąłem pierwszy i teraz znowu będę dostawał pierwszy.
Ogólnie to się nie odsun...
Widzisz?
A weź odsuń się.
Magia kucania. Ale to już... A, bo to ty sobie pozbieraj.
I teraz sprawdź. No i teraz sprawdź.
Ale nie, bo to takie działa. Byłem pierwszy, no to już ciągle dostaję, widzisz?
Widzisz? Nie.
Znaczy ja mam zawsze taki plan. Zbieram najpierw 8 złota i nieważne w żelazo, tylko 8 złota. No i żebym miał chociaż żelazny mieczyk, żeby od razu jak będę atakować, no to będę miał obronę.
Ja sobie zbieram przynajmniej na jedno TNT.
Kurde.
I mieczyk. Ten czarny, znaczy szary, znaczy kamienny. I rozwalanko. O, ile tego złota mówiłeś? <laughs>
Złota 8.
O, dobra, lecę na blue.
Bo potrzebne jest 7 XD. <laughs>
Seriously.
Co się dzieje?
Nic, kocham ten serwer.
Trzecia wojna światowa?
No a jak?
Dobra, wygrywamy tą wojnę.
Weź leć na blue. Od blue się poleci do tego, a będziemy mieli już M, M, M.
Dawaj, idziemy po te diamenty obok Blue. Zabijamy Blue. Idziemy potem z Blue do tego Pikachu u nich.
No taki był właśnie mój plan.
I idziemy potem z tego Pikachu. A. To ja go bardziej rozbudowałem, ty na to wpadłaś.
Dobrze. Może być.
Ja spadłem, ja jestem po prostu...
Bogiem.
Zjem zupkę, będzie lepiej.
<laughs>
Dobra. Małańczowe.
Nie, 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 nie. Mm. Ty, a wiesz, że ja w ogóle na złej czułości grałam?
Coś się stało?
Spoko.
Ja gram na czułości 10.
Ja gram na czułości 40 w MC.
Jeszcze mam myszkę DPI zmniejszone do 800.
No ja mam DPI też 800. Chyba. Albo 300? Nie wiem, kiedyś grałam na 1300 i kurka...
No i można robić zakłady.
Brakuje, no. I brakuje mi parkurów. Bo na parkurze to było bardzo wygodne.
Mam sharpness. Mam na sharpnessa. Na sharpnessa.
Congrats.
No, super.
A ja mam beda blue, co ty na to?
Cieszę się. O, ale najpierw kupię sharpnessa, żeby mieć większe szanse na zabicie blue.
O, mam drabinki.
A ja mam sharpness.
Au!
He.
Ty, bo ja nie mam jak się teraz wydostać stąd.
Mam stack i 15 wełny. Mogę pomóc, ale nie wiem, czy mi się chce.
Haha.
O! Poszła beze mnie. Przydaj mi jednego fraga, co? Bądź taka miła.
No ale ja ich nie zabijam.
Oni też mają sharpness.
Oni sami nie ogarniają, co robią.
Oni mają sharpness. Damn, boy.
Ale oni sami się zabiją zaraz. Ty malaga. Chodź, chodź po fraga, ty malaga. Chodź po fraga, ty malaga.
Idę po fraga.
O, sam spadł.
No i dobra. No nie! Ale ty dostałeś fraga. No trudno.
Bo go palnęłam.
Będę miał 0 killi, ale wygramy.
A ja nie wiem kompletnie, od czego zależy tutaj ten level. Kompletnie nie ogarniam.
Level.
Tak, jak on rośnie.
Że takie coś napiszę.
Tak, to, że masz wyższy level.
Kocham pies. I mam 5 gwiazdek.
Kochasz pies. Tak.
To ci chodzi?
Tak, oto. Że tutaj jakoś dziwnie rośnie ten level.
To po prostu. Bo mi się wydaje, że to jest przez to, ile masz wygranych rund, no i musisz mieć wybraną ilość tego. I jak będziesz miała ostatecznie tyle samo, ile powinnaś mieć.
Ty, bo redzi niedługo u nas będą.
Oj tam. Idę do... A ich nie ma.
Nie wiem kompletnie, gdzie jest typek. O, tam. Okej. Rozalony.
To jest dobre, bo jego zlagowało, no nie?
No bo wiesz, mu nawaliłam tyle tych pułapek, że...
<laughs> No właśnie zauważyłem, jak spamiłaś tym. Aż się chyba poddał chłop.
Nie, bo stwierdziłam, że kurka... Wracaj do mnie. <laughs> Że może zdążysz wrócić zanim ten...
Ale dobre to jest, że ty się w ogóle nie odzywałeś, taka kompletna cisza.
No bo ja się ogólnie nie odzywam dużo. Na live'ach dużo gadam, no ale to jakby jest posiadanie YouTube'a power, nie? Ale tak to jest.
Jakby się miało, ja coś tak czuję, że jakby się miało jakieś 1000 widzów oglądających każdy live, no to wtedy, no to od razu da się gadać, znaczy tak przynajmniej takie uczucie chyba jest.
Znaczy ja ogólnie nie gadam dużo. Jestem raczej z tych cichych ludziów.
Ludziów.
Tak.
Pokażę ci, gdzie ja byłem. Byłem o tam, już byłem u czerwonej papugi.
O, ludzie to są greeni, zmarnowałam perłę. Ach.
Oni mają tam łóżko. Ej, czekaj. Jest tylko Pepa, która jest chyba AFK.
Nie wiem, miałam drabinki, które mi dużo nie dają, jeżeli nie mam przypisanych.
Więc ja tam idę. Ej, XD, on nawet łóżka nie obudował. Patrz, idę, będę tam pierwszy. Może zrobić TNT jumpa.
Tak.
To już inna sprawa. Nie, daj mi zniszczyć łóżko, jestem obok.
Dobrze, niszcz łóżko. A gościu ma laga, to ci go obiję.
A ty sobie możesz flagować. Ui. Gdzie on jest?
Mogę ci go obić.
Wysadziłaś go?
Nie, ale maloła.
Ej, czekaj, fragujmy sobie, zróbmy wiele fragów.
Maloła. Tutaj się nie da, bo on wyjdzie.
Nie.
W końcu. Ja ci go mogę poobijać, weź sobie znicz beda.
Wyjdzie, patrz. No to jak wyjdzie? Nie, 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 3, 3, 3. Pa, ja sobie fragi wbijam. Będę miał dużo fragów.
No, no, no.
A few moments later.
Teraz.
To niszcz, a ja chcę tego ostatniego.
Masz fraga. Darmowy frag. Wygrana.
TNT! Znaczy nie TNT, ale...
11. <laughs>
O, a ja mam 3, fajnie, nie jestem na ostatnim miejscu. Nice. O, ktoś ma cheaty.
Tak, no można.
Ktoś ma cheaty.
O, dobra. Będzie banowane.
Cheaty ma Steve. A ktoś ma nick Steve?
Czyli co? Czyli na twoim odcinku są dwa cheaterzy. No.
Wniosek tego jest taki, że trzeba pobrać cheaty.
<laughs> Jakiś Steve ma te. Tylko że ja nie widzę tutaj Steve'ów. Jest trochę lipa.
Wydaje mi się, że to jest Piotr 19999, bo to jest nick wymyślany na szybko.
Ale Steve jest w tym. O, co ja odwalam? Przed chwilą zrobiłabym to, co ty.
Patrz, ja zakładam, że to jest Piotr 999999. Bo Szymonix.
Wow! Dobra. Wiesz co, ten? Ale patrz, jaki ten ma nick, co właśnie go zabiłam.
Oni mają w ogóle obudowane łóżko?
Mają właśnie.
Trzeba zrobić TNT jump.
No nie! Odkryte miałam.
Yoink, yoink.
Joink. O, brawo.
A, na hita.
<laughs>
Ja mam 1,5 serduszka, więc
Trochę mi zaśmierdział, ale to mógł być też lag.
mi się wydaje, że to jest albo Piotr, albo Szymonik z 090912.
Ale ten miał nick bla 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 i był Steve'em. O, Blue do nas lecą.
To nie. O.
Leć do Blue.
No bo to jest właśnie cheater.
4, 3, 2, 1.
On wie o tym, że on jest, że my wiemy.
Siema.
Yoink! Ale go ładnie sprzedałem.
Joink.
Ja mam plan. To jest plan warty 4 szmaragdów.
Jaki masz plan?
O, siema zielony. A, dobra, na chwilę.
Ja mam loła, nie? <laughs>
Wyeliminowana.
O.
Drużyna green.
Nice.
Nie ma za co.
Nie drużynowe ulepszenia, ale se zwaliłam.
Ja jestem bogiem.
Ale se zwaliłam, ale se zwaliłam.
Powodzenia.
Spadł.
W ogóle czerwoni nie ogarniają.
Przykre.
Uciekał zamiast się klepać. <laughs> I nie spadł do wojny zamiast skoczyć na most. Jak ja z łapki im to zniszczę wszystko. Jak on nawet mnie nie widzi.
Lecę do ciebie.
On mnie nie widzi. On się buduje jakoś.
<laughs>
To jest. To jest. Ja im z łapki niszczę kamień.
Widzę to. Czekaj, pomogę ci.
Z łapki. O, zauważył mnie.
Uważaj.
XD. On mnie nawet nie mógł uderzyć.
Brawo. Wiesz co?
XD.
Trzymaj szarpa. Nie z tej strony są szarpy. Z tej strony są szarpy.
O, tu. Dzięki.
O, weź se tego, a ten drugi jest chyba u nas, nie?
No, idzie przynajmniej. Ale co jest?
My nie mamy pułapki tak ogólnie. <laughs>
A, on jest na środku.
To luz.
Dobra, z łapki go. Z łapki. Z łapki go owalę.
Mój! Mój!
A, sam spadł.
Czci.
Mówiłem, że z łapi. No, mamy tyle samo fragów.
No.
Nikt więcej nie miał.
<laughs>
<laughs> Widzisz szczęście YouTube'a.
Spoko.
Każda runda nasza.
To papa.
Machu, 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 papa. Wbijajcie na mój kanał po drugi part 2, tak.
Tak. Po drugą część, jakby ktoś nie ogarniał.
Tak.